Emilka, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim dużo zdrowia. Życzę motolotki.
A nie, jest chyba jakiś pożar. Czy co to kurde? No, coś tam się pali. Dobra, ekipa już czeka. To jest tylko część ekipy.
Cześć. Ech, ręka albo tak już się człowiek gubi. Cześć.
To nas się trochę tutaj zebrało. No i chyba gdzieś miśki stoją. No ale powiem wam, że fajnie tak po miesiącu wyskoczyć tu jeszcze z ekipą, bo już się stęskniłem. Może jeszcze po tym wszystkim gdzieś sobie wyskoczę, ale zobaczę. Ale strzela z tego wydechu. Jednak D B Killer, kurde, trochę ograniczał, a teraz to już w ogóle jest strzał za strzałem praktycznie. A w ogóle tak by the way to chciałbym bardzo przywitać nowych widzów. Bardzo mi miło, że was coś zachęciło, żeby subskrybować ten kanał. Jeszcze jakbyście mogli tam zostawiać łapeczki, czasem komentarz dla większej motywacji, chociaż i tak motywację mam, żeby to robić, bo w szczególności robię to dla siebie. A jeszcze niebawem pojawią się naprawdę nowe rzeczy, tak myślę. Także myślę, że warto. Możecie napisać w ogóle, czym latacie. Albo co macie zamiar kupić. Albo w ogóle skąd jesteście. Może gdzieś się uda spotkać na jakieś jazdy. A ja podejrzewam, że Emila chyba tam się spodziewa nas. <coughs> Na pewno, przecież to, to, to grupa jest tak duża, jest tyle ludzi, tu jeszcze te dodatkowo jakieś czaty, nie czaty, więc na pewno jakaś informacja do niej doszła i będzie udawać zaskoczoną. Ale co by nie było, jesteśmy, a czy będziemy? Myślę, że to jest najważniejsze. A kobitka zasługuje na naszą wizytę. Bo ciężko tak dobroczynną osobę w życiu poznać, szczerze mówiąc. No ale jest pięknie, kurde. Brakowało mi tego. Mam nadzieję, że już teraz się odpalę i będę częściej jeździł.
Cześć. Ej, będziemy tu chwilę stali jeszcze? To ja odpalę drona, co tu przelecę. A nie, jest chyba jakiś pożar. Czy co to kurde? O, coś tam się pali. W ogóle to jestem ciekaw, czy my dobrze jedziemy. Coś mi się wydaje, że ktoś tu chyba źle poprowadził. Co my jakieś dziwne kółko robimy? No, chyba jednak źle żeśmy pojechali. Chyba nie tak mieliśmy jechać, tylko tam wcześniej skręcić. My nie mieliśmy tam wcześniej skręcać?
Wiem, dlatego wyprzedzałam wszystkich, żeby pokazać, gdzie oni jadą.
No właśnie tak się zastanawiałem po drodze. Co, zawracamy tutaj, czy tam gdzie się...
Stuwa. Za miło.
No, no. No to się narobiło. Ktoś wyjechał pierwszy chyba, gdzie nie wiedział, gdzie ma jechać i mi też to nie pasowało, no ale co, no kurde, każdy <laughs> jedzie jakoś. No trudno, takie rzeczy też się zdarzają. No to tam się trasa delikatnie wydłużyła, ale ja tu nie będę płakał, przynajmniej pojeżdżę dzisiaj. Przebieg jedenaście tysięcy, zaraz osiemset.
Prowadź, bo kurwa mi nawigacja wszystko spierdoliła.
Tam jedziemy.
No wiem, ale już nawigacja inaczej.
<laughs> Przynajmniej wycieczkę mamy. Przynajmniej wycieczkę mamy. <laughs> Ale my tam dobrze jechaliśmy, bo oni tam mieszkają.
Tak, oni ogólnie tam mieszkają, a, a tu mieszka Weronika, ich córka.
No.
Weź poprowadź do końca, bo tu się już nie skręca w ogóle. Jedziesz cały czas prosto. Ja mam racę z Kaśką i Igo. Poprowadzisz, a ja z nimi na końcu racę odpalę.
Dobra, tylko powiedz mi teraz, za ile mam stąd ruszyć.
Co?
Za ile mam ruszyć stąd?
Zaraz.
Zatrąb jak coś. Czekamy, bo oni racę odpalą i jedziemy. Kurde, no. Za pilota przyszło mi robić. Jeszcze mi się dzisiaj oberwie. <laughs> Tam kurwa jadą czy nie jadą? Chyba jadą.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Daniel, to wie się, kurde, jak Janosik włącza, to zaraz się wszystko minimalizuje, nie?
Tak, wiem, bo ja się rozłączyłem, dlatego.
O. Ja tam muzykę wyłączyłem, już nie wiedziałem, co się dzieje, nie? Kolejka jak do księdza.
Dla mnie to samo poleciało.
Spowiadają, spowiadają.
Końca nie było. Zaczęłam liczyć po dziesięciu się
A miało być tylko dziewięć, wiesz?
No.
A miało być tylko dziewięć.
Tak, ale się pomylili w obliczeniach.
Tak nieźle, że kolejce zgubiłeś.
Wszystkiego najlepszego, przyjaciółko, od przygody.
<laughs> Dziękuję.
Taki drobny upomineczek.
Oj tam. Aby więcej wspólnych przygód, nie wiesz?
Mam nadzieję, że będą.
O tak. Ale
Gdzie? Ja nie, ja byłem, dlatego ja wszystkich wyprzedziłem dopiero w Zduńskowie.
opłaciło się jechać po dwanaście sekund.
To ty wiesz, gdzie jechać?
Co?
Wiesz, gdzie jechać?
Na lody?
No.
Strażak prowadzi.
No na lodach z motolotkami to jeszcze nie byłem.
No. No to żeśmy sobie wpadli na lody. <laughs>
Braty sił. To jest moja żona, jakby ktoś nie wiedział.
Już niedługo. Ale żeście kolejkę zrobili. Dziękuję ślicznie. No. Panie i panowie, mamy misję jeszcze kebab grupowy. Tylko że ja kurde mam parę drobnych przy sobie i nie wiem, czy mnie w ogóle stać na to, ale chyba będzie. Dwie dychy mam na pewno. Jak będzie dwadzieścia pięć, to będzie ok. Dobra, jest good. Lody były, teraz będzie keps. No to jedziemy na kebaba. A jednak wyjecha- wyjechaliśmy z Prochowic. Myślałem, że ten, a to chyba do Legnicy gdzieś jedziemy. Jaka babeczka zadowolona, że tyle motocykli widzi, lol. Kurde, Daniel, ale to ma wyryw. Nie no, muszę przyznać, że jest daleko do tego kebaba. Myślałem, że to jest bliżej. Gdzieś tam, ale okej. Przynajmniej kilometry będą naciachane dzisiaj. Ijo, ijo. Ja już nie wiem, czy my jedziemy na tego kebaba, czy jaki ciul? Kurde, my jakieś kółka robimy na te kebaby, ja nie wiem, ty. Co to za bączki znowu?
Tu jest knysza, a nie tam. Ale żeśmy się kurwa dogadali. No. Ale żeśmy się dogadali.
To.
Ten zadzwonił tam, a ja mówiłam o
Dziewięć krzyż będzie.
dziewięć, a nie liczyłeś?
Dziewięć.
Tak, tak, tak.
Nie wiem, tak? Olka liczyła, jak coś to jej wina będzie.
Miały być kebaby, będzie knysza.
Daj mu! Anka jakby zobaczyła naszą organizację dzisiaj, to by się załamała.
No przecież nie ma, no.
Ja ci od razu daję.
Dobra. Dzięki.
A few moments later.
Zbieram na motor.
Ojojku, jojku. Cześć. Hmm. Ojoj. Zakrztusiłeś się.
Nie, to ja jeden na dworcu, kurwa, ostatnio dwadzieścia lat temu.
Smaczne? Robimy polecanko?
Jakby było niedobre, to bym się nic nie odzywała.
Dziękuję. Ty też chciałeś? No to zaraz będziesz miał.
A, mleczko takie. Gaviscon. Prawdopodobnie.
Dobra widzowie, to by było na tyle. Dziękuję wam, że dotrwaliście do tego momentu, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to bardzo polecam to zrobić, zostawić łapkę w górę, jak i komentarz i czekać na kolejne materiały. Trzymajcie się, do zobaczenia na drogach.